Brawa.
Nie, proszę pana, nie. Proszę pana, za mniej niż dwieście tysięcy nie mogę panu sprzedać tego mieszkania.
Ja nie dam więcej niż sto pięćdziesiąt.
Proszę pana, mieszkanie jest wyremontowane, a w cenie jest cały sprzęt. R T V, A G D, proszę pana. Proszę, ja oddzwonię. Proszę, do widzenia.
Do widzenia.
Kolenda.
Ale co kolenda?
Kolenda! Przyszedłem z kolendą. Jestem szaman Bu z wielkiej wiary plemienia Hakuna.
Aha. A gdzie ksiądz Rafał?
Ksiądz Rafał w Zimbabwe jest. Ja jestem tu. Międzynarodowy program wymiany kapłanów, Mojżesz Erasmus.
A ci to kto?
To jest mój ministrant. Zwą go Porażka Logopedy.
Dzień dobry.
A to jest mój drugi ministrant. Zwą go Słoik Śliwek z mlekiem. Jest najszybszy w wiosce. Każdego przegoni.
To, to co? <clears throat> To ja może herbatki zaparzę panu na początek.
Nie, nie trzeba. My tylko na chwilę. Nawet się nie opłaca rozpalać ogniska. Poświęcę teraz wigwam.
Co pan robi?
Pozycja na misjonarza. Szybko, przynieś krew spuszczoną z cielaka wyrwanego matce w dniu pełni.
Kurczę, akurat mi się skończyła.
To może być woda.
Woda.
Cały wigwam wali. I ja ciebie poświęcam wigwamie w imię i nazwisko i numer PESEL.
Co, co coś pan na, co on narobił z moim telewizorem?
Musi być poświęcone.
Sąsiadko, co to za... Tak się bawicie! <laughs> Fajna rzeźba.
Sąsiedzie, ile razy mam powtarzać, że się puka?
Puka to się pranie w Perwollu.
A teraz to co on tutaj wyprawia?
Pali fajkę w pokoju. Możesz powtórzyć, bo... Rzeczywiście wielkie to mieszkanie. Sama tak mieszka?
Sama mieszka, zmienia na mniejsze. Kota mam.
A to nie, to nie chcę, to potem siedzi na żołądku. Ale panią to bym zabrał do rezerwatu.
Tak? A to u was y, kapłani nie mają celibatu?
Nie, ale kapłanki mają celulit.
Patrz, widziałeś słoik? Widziałeś to? Widziałeś to?
Co? Co, to coś, coś ty zrobił tutaj? Co? Przecież to są moje drzwi!
W drzwiach był Judasz!
Co pan zaś tam trzyma? Co to jest?
W pustej szklance pomarańcze.
Gdzie pomarań...
Ja idę, bo chyba pani Jehowych przyjmuje to.
Panie!
To co? Koperta.
Aha, czyli jednak.
No to akurat we wszystkich religiach tak samo.
A papież Franciszek mówi, żeby nie brać pieniędzy.
Ale my podlegamy kurii.
Jakiej kurii?
Skłodowskiej.
Dobra, ile pan tego chce?
No, mało trochę. Zbieramy na ogrzewanie szałasu. Strasznie piździ. I jeszcze na nowe dzwony.
Co się ze starymi stało?
Podarły mnie się.
Wie pan co? Ja, ja idę po ten portfel i idźcie już sobie, tak?
Chłopaki, jak tam idzie?
Dobrze, prawie urubliśmy.
Rozwaliłem już telewizor i drzwi i zadymiłem mieszkanie.
Dobra, słoik, to jeszcze coś zepsuj i na pewno mi zejdzie do tych stu pięćdziesięciu tysięcy. <laughs>